Witajcie, Małgorzata Nowak, Przymierze Miłosierdzia. Chciałabym z Wami podzielić się dzisiejszą Ewangelią, ale najpierw wezwijmy króciutko Ducha Świętego. Duchu Święty, Ożywicielu, w to, co w nas stare i obumarłe, tchnij nowe życie. Ewangelia według świętego Mateusza. Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, Twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze staje się przedarcie. Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków, a tak jedno i drugie się zachowuje. Oto Słowo Boże. Nie da się zacząć nowego życia zatrzymując stare. Stare nawyki, zwyczaje, sposoby reagowania, myślenia o kimś, traumy. Nie można nawrócić się tylko troszkę, nie wykasowując kilku stron w internecie, czy nie rezygnując z jakiejś przyjemności. Bo nowe nie wytrzyma, załamie się, pęknie, wycieknie. Nie da się również zacząć wszystkiego od początku, od zera, od nowa. Wykreślić to, co było, naszą historię, nasze upadki, to, co stanowi nas, co nas ukształtowało. Nie można zabić wspomnień, przeżyć. To nie o to chodzi, bo wtedy odrzucalibyśmy siebie, a Bóg pragnie, byśmy przyjęli siebie, kochali siebie w całości. Jak sprawić, by według słów Ewangelii jedno i drugie się zachowało? Bóg podsuwa nam sposób, to ewangeliczna metanoja. Chodzi o to, by pozwolić Bogu się przemieniać, by zamieniał w nas stare, zbutwiałe często, brudne, w nowe. Pozwolić, by nas przebudowywał. To niełatwe. Nieraz byśmy chcieli w to wejść. Musimy zostać w jakiś sposób wybici ze starego rytmu. Coś musi się rozbić w nas i na zewnątrz nas, byśmy stali się mniej hardzi, byśmy bardziej byli zdeterminowani, by przekroczyć swoje granice, by podjąć kroki, do których Bóg nas zaprasza.
Stare jest jak gdyby jest zalążkiem w nas czegoś nowego. My chcielibyśmy odrzucić niektóre rzeczy. Niektóre rzeczy uznajemy za śmieci, a Bóg bardzo często właśnie tego używa do naszego rozwoju, do naszego wzrostu. Najtrudniejsze w nas, z naszej historii, rany, dzisiejsze doświadczenia, poddane Bożemu oczyszczeniu, przemieniają się w dobro dla nas samych i dla innych. I po jakimś czasie możemy dostrzec, że to najcenniejsze dary, które otrzymaliśmy. Pomyśl, co w tobie ze starego człowieka najbardziej chciałbyś wykreślić, wykasować, czego nie, nie potrafisz i nie chcesz przyjąć, przebaczyć, na co nie chcesz się zgodzić. I właśnie to przygarnij w sobie jako część siebie i podziękuj Bogu z wiarą, nawet wbrew sobie, za to, że On właśnie z tego wykuwa dobro dla ciebie i dla innych. Duchu Święty, daj nam wiarę w te miejsca, w których wiary nam brakuje i pozwól, uzdolnij nas do przyjęcia siebie w całości. Bóg w ciebie wierzy. Dobrego dnia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.